Witajcie, ja jestem Wygrasz ze mną, a to jest zapowiedź i moje typy na czwartą kolejkę Ekstraligi. Pierwszy mecz, jaki zobaczymy w tym tygodniu, to będzie Motor Lublin kontra ROW Rybnik, Eleven Sport 1 o godzinie 18:00 pierwszy bieg. Skład Koziołków z Lublina to Grigori Łaguta, Jakub Jamróg, Jarosław Hampel, Matej Zagar, Mikkel Michelsen, Wiktor Lampart, Wiktor Trofimow oraz pod rezerwą Oskar Bober. No, możecie zauważyć, że Jakub Jamróg wskoczył za Pawła Miesiąca po jego ostatnim nieudanym występie. Natomiast przyjezdni z Rybnika to Václav Milik, Adrian Miedziński, Andrzej Lebedew, za którego będzie raczej stosowana ZZK, Sergiej Łogaczew, Kacper Woryna, Kamil Nowacki oraz Mateusz Tudzież. Moim zdaniem ten mecz zakończy się wysoką wygraną gospodarzy 55-35 dla Motoru Lublin. No, Lublin pojedzie u siebie, będą mieli atut własnego toru, no i Rybnik jest o wiele słabszy. Co prawda, no dość zaskakująco pokonali u siebie Rybnik Stal Gorzów, no ale no w Gorzowie też nie gra wszystko tak, jak powinno. Drugi piątkowy mecz zostanie rozegrany w Gorzowie, gdzie zawita Włókniarz Częstochowa. Transmisja w Eleven Sport 1 o godzinie 20:30. Zobaczymy pierwszy bieg. Skład gospodarzy, czyli Stali Gorzów, to Bartosz Zmarzlik, Nils Christian Iversen, Krzysztof Kasprzak, Szymon Woźniak, Anders Thomsen, Wiktor Jasiński oraz Rafał Karczmarz. Natomiast goście, czyli częstochowskie Lwy, to Jason Doyle, Rune Holta, Fredrik Lindgren, Paweł Przedpełski, Leon Madsen, Jakub Miśkowiak oraz Mateusz Świdnicki. No i według mnie będzie to kolejna przegrana Stali Gorzów. No, z Włókniarzem Częstochową jeszcze mogą sobie na to pozwolić, bo Włókniarz Częstochowa to jest drużyna, która w tym roku ma pokonać Unię Leszno, która wreszcie ma przerwać tą passę byków. I myślę, że Stal Gorzów przegra z Włókniarzem Częstochową 50-40. Żużlową niedzielę zaczniemy spotkaniem Betard Sparta Wrocław kontra RM Solar Falubaz Zielona Góra. Transmisja N-Sport Plus o godzinie 16:30 ujrzymy pierwszy bieg. Spartanie, czyli gospodarze, to Maciej Janowski, Chris Holder, który został wypożyczony, Maksym Drabik, Max Fricke, Taiwo Finden, Michał Curzytek, Gleb Czugunow. Możecie zauważyć brak Daniela Bewleya, który najprawdopodobniej zmieści się pod ósemką, i brak Przemysława Liszki, i on też może znaleźć się pod ósemką. Natomiast przyjezdne motomyszy to Antonio Lindbäck, Martin Vaculik, Michael Jepsen Jensen, Piotr Protasiewicz, Patryk Dudek, Norbert Krakowiak oraz Mateusz Tonder. Wynik tego spotkania obstawiam na 53-37 dla gospodarzy. No, Spartanie pojadą u siebie, na własnym torze. Mają bardzo dobrego Gleba Czugunowa, dobrego Maćka Janowskiego, Maksyma Drabika. Chris Holder jeszcze do tego dojdzie. No a Zielona Góra no, ma problemy z Lindbeckiem.
No i niektórzy zawodnicy są pod znakiem zapytania, tak na przykład w Rybniku to Piotrek Protasiewicz najlepszy z drużyny, a w ostatnim meczu z Grudziądzem bodajże to Piotr Protasiewicz no 4 punkty tylko zdobył, więc no tu ta drużyna jest bardzo niewiadoma. Tą czwartą kolejkę Ekstraligi zakończymy meczem GKM Grudziądz kontra Unia Leszno. Transmisja na kanale Esport Plus o godzinie 19:15 możemy zobaczyć pierwszy wyścig, bieg. No i ten mecz może być bardzo ciekawy, bo GKM Grudziądz jako pierwsza drużyna nie przegrała z Unią Leszną, bo zremisowali, ale nie wygrali. Unia Leszno była jeszcze niepokonana, tylko potem pokonał Stal Gorzów, pokonała Unię Leszno, a Grudziądz jako pierwsza drużyna nie przegrała z Lesznem. Gospodarze to Niki Pedersen, Krzysztof Buczkowski, Kenneth Bier, Przemysław Pawlicki, Artem Łaguta, Denis Zieliński oraz Marcin Turowski. Natomiast przyjezdni z Leszna to Emil Sajfutdinow, Janusz Kołodziej, Bartosz Smektała, Jamon Lindsay, Piotr Pawlicki, Dominik Kubera oraz Szymon Szlauderbach. I myślę, że po wspaniałej walce na grudziądzkim owalu, na tym nowym grudziądzkim owalu zwycięży Unia Leszno 48-42. No i to było na tyle, jeśli chodzi o czwartą kolejkę Ekstraligi 2020 rok. Dziękuję za oglądanie i oczywiście za tydzień typy kolejnej kolejki, czyli piątej. Cześć!